W czasie obrad Sejmu Czteroletniego, tak zwanego Wielkiego, 18 kwietnia 1791 roku wprowadzono prawo o miastach. A tuż po tym posłowie rozjechali się do domów na święta wielkanocne. Sejm miał wznowić obrady 7 maja. Projekt konstytucji przygotowywany był w zasadzie w tajemnicy przy konsultacjach m.in. króla Stanisława Augusta, Hugo Kołłątaja i Ignacego Potockiego. Obawiano się skandalu, zwłaszcza ze strony prorosyjskiego Stronnictwa Republikańskiego, któremu przewodniczył hetman Ksawery Branicki. Postanowiono więc zwołać Sejm w tajemnicy przed republikanami, a więc de facto dokonać zamachu stanu. Tego dnia w Warszawie było ledwo stu kilkudziesięciu z 500 posłów. 3 maja do trzeciej w nocy udało się zebrać 84 podpisy posłów i senatorów pod projektem konstytucji. Ostatecznie na sali było 110 jej zwolenników i przeciwników.